Unia przedłuża kontrolę na granicach. System E T S już niebawem w Polsce. Kierowca ciężarówki, który tańczy w balecie i premierowy test aplikacji TransExpress. To wszystko w dzisiejszym odcinku TransINFO. Ewelina Bukowska, zapraszam na szybki przegląd najważniejszych wydarzeń ubiegłego tygodnia. Rada Unii Europejskiej najprawdopodobniej zatwierdzi zalecenie Komisji Europejskiej o przedłużeniu o kolejne sześć miesięcy kontroli na niektórych granicach wewnątrzwspólnotowych, to jest w Niemczech, Austrii, Szwecji, Danii i Norwegii. Poinformował o tym unijny komisarz do spraw migracji Dimitris Avramopoulos. Mimo iż wielu eurodeputowanych podkreśla, że wprowadzenie kontroli na wewnętrznych granicach w strefie Schengen zagraża jednemu z najważniejszych osiągnięć projektu europejskiego, to jednak większość opowiedziała się za zabezpieczeniem zewnętrznych granic w celu przywrócenia swobodnego przepływu osób i towarów. Kilka dni temu polski parlament uchwalił wprowadzenie E E T S, czyli Europejskiego Elektronicznego Systemu Myta, który ma działać równolegle do krajowego systemu viaTOLL. Dużą zaletą tego systemu jest to, że przedsiębiorstwo transportowe, którego pojazdy poruszają się po kilku krajach, w których działa system E E T S, otrzyma zbiorczą fakturę za dany okres. Już niebawem na stronie G D D K I A dostępna będzie lista wszystkich firm, które oferują usługi E E T S i z którymi rząd podpisał umowy. A teraz kilka słów o bardzo nietypowym hobby hiszpańskiego kierowcy ciężarówki, który, uwaga, tańczy w balecie. Gabi ma czterdzieści trzy lata i jest kierowcą, jak jego ojciec. Pochodzi z niewielkiej miejscowości w północnej Hiszpanii, jest żonaty i ma dwie córki. O swojej nietypowej pasji mówi, że zdaje sobie sprawę, że ciężarówka i balet to dość nietypowe połączenie, ale najważniejsze to być w życiu wiernym samemu sobie i nie przejmować się opiniami innych. Właśnie takiej odwagi życzymy wszystkim transportowcom. Na zakończenie zapowiadany test aplikacji TransExpress, czyli giełdy transportowej w Twoim telefonie.
Witam wszystkich. Chciałbym zaprezentować naszą nową aplikację, aplikację TransExpress, która umożliwia wyszukiwanie wolnych ładunków w systemie Trans E U. Aplikacja jest bardzo prosta i w bardzo przyjazny dla użytkownika sposób przeprowadza go w poszukiwanie interesujących ofert w systemie Trans E U. I co bardzo ważne, aplikacja jest bezpłatna dla wszystkich klientów systemu Trans. Wystarczy mieć Trans I D, znać swoje hasło, pobrać aplikację z Google Play'a. Oprócz tego, że aplikacja umożliwia wyszukiwanie wolnych ładunków, umożliwia również rozmowę z oferentem i zawarcie transakcji. Także cały biznes można zrobić za pomocą tej prostej aplikacji.
Aplikację tą również rozwijamy i, co, i to jest bardzo ważne. Już niedługo w aplikacji będzie dostępna funkcja monitoringu wybranych kierunków. Wobec tego użytkownik będzie musiał tylko wybrać, jaki kierunek go interesuje, jaki typ nadwozia, jaki tonaż i jak tylko dana oferta pojawi się w systemie Trans, telefon notyfikacją natychmiast poinformuje użytkownika o takim fakcie. Wobec tego nie będzie już mowy o tym, że gdzieś oferta przeleci. Wszystko za pomocą tej jednej prostej aplikacji. Zachęcam wszystkich do pobrania, spróbowania. Aplikacja jest za darmo, można korzystać.
W dzisiejszym odcinku TransINFO to już wszystko. Pamiętajcie, że najświeższe informacje z branży znajdziecie zawsze na Transplace kropka e u. Do zobaczenia.